No witamy, witamy. Małgosia, Danusia, Ela. W takim składzie dzisiaj będziemy mówić o wytrwałości.
Witam.
Jak widać, my trzy jesteśmy najbardziej wytrwałe właśnie w robieniu tych naszych programów, e, które, które już od paru miesięcy nagrywamy. Z tym w ogóle, jak my sobie radzimy w tych czasach, ponieważ jak widać one są niełatwe, a z dnia na dzień robią się coraz to e, takie nieprzewidywalne. Jak sobie w tym wszystkim poradzić z wytrwałością? Jak być wytrwałym w życiu codziennym, w życiu domowym, z rodziną, ze znajomymi, no i z pracą, którą żeśmy sobie same narzuciły, będąc na emeryturze, czyli z naszym network marketingiem. Może zaczniemy najpierw od życia <laughs> i rodziny, bo to jest taka pierwsza rzecz, która się obija każdego dnia o nas. Małgosiu? <laughs>
No ładnie, znowu zaczęłaś ode mnie. A ja tak myślę, mówiłyśmy o tej wytrwałości wobec rodziny. No nieraz y, mamy nie za łatwo z tą rodziną, że naprawdę potrzeba takiej solidnej wytrwałości i nie zawsze się daje znieść to, co akurat nas spotyka od najbliższych. Na przykład największy to brak zrozumienia tego, że my chcemy czegoś więcej w tym naszym wieku. No i muszę często pracować nad tym, żeby po prostu tak spokojnie zareagować na to i zaczynam się tego uczyć, żebym nie wybuchła, że mi ktoś czegoś zakazuje. Bo ja mówię, ja byłam dla was zawsze, a teraz jest czas dla mnie. Owszem, jak potrzeba, to, to też służę pomocą, ale nie non-stop. To nie ma być etat pomocy babci, mamy, że ja już jestem na emeryturze. Raz kiedyś mogę bardzo chętnie, ale potem cały następny, dalszy czas to jest dla mnie, dla mojego rozwoju. No i jeżeli chodzi o tą rodzinę, to co ja bym mogła tu jeszcze więcej powiedzieć? No borykam się z tym, że, że są przeciwności, że mnie nie, nie zawsze wspierają, a jak mnie dziś wspiera, to jutro znowuż jest całkiem odwrotna sytuacja. No i weź, weź tu bądź mądry. No i właśnie to jest takie to wyzwanie z tym, że w końcu nie wiesz, czy on zaakceptował to, co robisz, bo dziś jest taki łagodny, piękny i wszystko <laughs> fajnie, a jutro znowuż burza, yy, yy, znaczy się, no, no burza, burza taka, która, wiesz, ulewny deszcz na ciebie spada, no i schodzisz na ziemię, no i co tu właściwie począć? I to, co mnie tak naprawdę spotyka, to już bym dawno musiała przestać robić to, co robię.
Ale to moje dlaczego jest bardzo silne i wiem, że to, co robię, daje mi największą satysfakcję w dzisiejszym życiu, bo nawet to, co robię w domu, to robię to jakby to z konieczności, z tego, że z mojego obowiązku, że muszę posprzątać, ugotować, no to muszę zrobić, ale reszta czasu jest dla mnie. No i, i staram się powoli to opanować, chociaż łatwo nie jest. Może na tyle.
No to widzę, że ciekawie. A u Danusi jak to jest? Huśtawka czy bez huśtawki?
Ja dzisiaj słuchałam czegoś fajnego rano i tak mi się właśnie skojarzyło z tym naszym tematem, z tym naszym tematem dotyczącym wytrwałości. I tam ktoś mówił coś takiego, że na co dzień, na co dzień w życiu zawsze mamy osiemdziesiąt, około osiemdziesiąt procent dobrych wiadomości, a dwadzieścia procent to są takie, które mogą nas właśnie ciągnąć w dół i tak dalej. I, i poru-, kazał sobie zrobić takie, takie doświadczenie, takie porównanie. Z tych dwudziestu procent wziąć sobie tam jakieś wiaderko z lodem i włożyć rękę. No i na początku jest wszystko okej, czyli te, te złe, takie jakby te złe emocje na początku jakoś się z tym godzimy i, i, no, i daje się wytrzymać. Ale po kilku minutach ta ręka zaczyna coraz bardziej boleć. I, i właśnie i chodzi o to, żeby, bo tak zwyczajnie to by się powiedziało, szybko wyciągnij tą rękę. A tu chodziło o to, żeby właśnie ta ręka zaczęła boleć, żeby wyciągnąć i żeby z taką, z taką, no, tą złością, ale żeby zacząć działać, żeby się, żeby tego nie pogłębiać, tylko zacząć działać. I to mi się tak fajnie właśnie skojarzyło z tą wytrwałością, bo, bo tak wiele w życiu jest właśnie, tak jak to Małgosia powiedziała, że jest fajnie, fajnie, nagle wszystko, nagle wszystko pada i wtedy właśnie wtedy można tą rękę sobie tak <laughs> no, w wyobraźni włożyć do tego lodu i po prostu nie pozwolić na to, żeby, żeby to dwadzieścia procent się rozszerzało, tylko no, w tym momencie, kiedy ta ręka zacznie naprawdę boleć, to zacząć działać. To nie jest łatwe do zrobienia, bo to sama, sama po sobie wiem, że to nie jest łatwe, ale bardzo mi się to podobało i, i myślę, że gdyby się tego nauczyć, to byłby fajny sposób właśnie na radzenie sobie z tymi trudnymi takimi sytuacjami, z tymi sytuacjami, kiedy właśnie ktoś nas ciągnie w dół i, i, i jakby też oczekuje tego, że my spadniemy na ten dół. Może tyle.
Ja może coś dodam, Danusiu, bo mi tak zainspirowałaś tym. To, ta sytuacja jest fajna taka, wiesz, znaczy się, łatwa do zrobienia, jeżeli chodzi o naszych znajomych, przyjaciół. My możemy ich odsunąć.
Jeżeli on je, nie, nie podnosi mo-, mojego, mo-, nie podnosi mnie wzwyż, tylko mnie ściąga na dół. Ale z rodziną to jest właśnie troszkę inny problem, no bo rodzinę sobie tak nie odstawisz. I albo my ich nauczymy innego podejścia do nas, żeby nas nie ściągali, albo coś, jakiś inny sposób, ale na pewno ich nie odsuniesz, tak abyś się mogła odsunąć od, od negatywnych przyjaciół. No. Tyle.
I proszę zobaczyć, Danusia jak zwykle, musisz, Danusiu, włączyć głos.
Aha. <laughs> Właśnie tu nie chodzi, <laughs> nie chodzi o to, żeby, żeby odrzucić ich, tylko właśnie, żeby tak zareagować, żeby, żeby nie pozwolić na to, żeby, żeby dać się ściągnąć w dół. To, to oczywiście dużo łatwiejsze jest to z wszystkimi dookoła, ale z rodziną nie jest to łatwe.
I proszę zobaczyć, że znowu nasza Danusia to naukowo podeszła do tematu, bardzo naukowo i od razu przytoczyła takie coachingowe metody szkoleniowe, co no, w naszej grupie, jak się okazuje, jest bardzo potrzebne. I właśnie to, o czym Danusia teraz powiedziała i Małgosia również, to tyczy się network marketingu. Bo network marketing to nie jest praca, to nie jest praca taka jak na etacie, tylko to jest współpraca. Czyli jest to działanie z osobami, które chcą z nami współpracować, które też, tak jak tutaj Małgosia powiedziała, chcą czegoś od życia więcej niż tylko życia z dnia na dzień. I tu wytrwałość jest bardzo potrzebna. Dlaczego? Ano dlatego, że to nie jest wynagrodzenie w network marketingu nie jest od ręki. To nie jest tak, że kończy się miesiąc i dostajemy pensję. I to określoną pensję, która daje nam pieniądze na przeżycie. To jest metoda schodkowa, czyli musisz pracować cały czas, by dojść do pułapu takiego, jaki ciebie będzie zadowalać. Czyli e, mm, możesz pracować przez miesiąc i mieć efekt nieduży, a może w następnym miesiącu być tak, że przyjdzie to lawinowo. I tutaj wytrwałość jest niezmiernie ważna, bo można e, zakończyć swoje działanie w najmniej odpowiednim momencie, czyli na, mm, będziemy się czuć tacy depresyjni, że nic nam nie idzie do przodu i zatrzymamy się w momencie, kiedy ta turbina zaczyna zataczać koło.
I tuż przed rozpoczęciem tego, co jest dla nas dobre, możemy się zatrzymać i nie osiągnąć tego, co byśmy chciały czy chcieli. I tu wytrwałość ma bardzo, ale to bardzo duże znaczenie. A przede wszystkim to, co Małgosia też mówiła, że raz jest lepiej, wszyscy nas rozumieją, a innym razem trafiamy na ścianę i po prostu tak jakbyśmy mówiły w przestrzeń, która nie, gdzie te nasze słowa nie wracają do nas, tylko to idzie gdzieś daleko i nie mamy z tego żadnych osiągnięć, żadnego zadowolenia. Jak to jest w network marketingu, Gosiu?
Network marketingu trochę jest trochę podobnie. Mówicie o tej wytrwałości. Wytrwałość to jest ta konsekwencja w dążeniu do naszego celu. Czyli robimy to regularnie, czyli codziennie krok do przodu. Dlatego jest ważny w tym wszystkim ten rozwój. A żeby dotrzeć do naszego celu, musimy być wytrwali w tym, co robimy. Chociaż też na, na tej drodze naszej marketingowej też zdarzają się potknięcia, ale cóż by było, cóż byśmy osiągnęli, gdybyśmy się nie potykali. Każde potknięcie, każdy, każdy błąd zawsze prowadzi do jakiegoś wniosku. Wyciągam wnioski, nie popełniam go więcej i w przyszłości robię coś lepiej. No i jeżeli chodzi o tą wytrwałość, to w tym dążeniu moim do mojego celu, to ja ją mam, ale po drodze mam też takie kamienie milowe, które mi nieraz bardzo przeszkadzają w tym osiągnięciu, tej, w tej drodze do mojego celu. No i jesteśmy na takim etapie, przynajmniej w klubie Sukces z Pasją, gdzie się też uczymy tego, jak przezwyciężać to. Bo człowiek nie jest stworzony do tego, żeby, znaczy nie, nie, nie ma takiej zdolności, żeby mógł wszystko pokonać tak sobie, nie przejmując się, nie popadając w depresję, czy, czy nie, nie, nie decydując się na to, że na przykład, jak mówiła Elżbieta, rzucam wszystko i koniec. Po tym rzucaniu wszystko, to mi tak często y, widzę taki obraz, jak ktoś kopie i wykopał wielki diament, a w, drugiej, w drugim miejscu kopie ktoś i my widzimy ten diament, że on dosłownie jest dwa centymetry i ten człowiek rzuca łopaty i rezygnuje. No to tak jak Elżbieta mówiła, jakbyśmy zrezygnowały teraz przed tym właśnie miejscem, gdzie już mamy ten diament, czy ten sukces, czy to, czy akurat gdzie się rozpędza to nasze koło zamachowe, które da, nadaje tej prędkości, tej szybkości, no to gdzie byśmy były? I dlatego ta wytrwałość, ta konsekwencja w dążeniu do tego, czego pragniemy, to nie jest czymś łatwym, ale jest czymś, co nas doprowadza do celu. Przynajmniej u mnie. Dzięki.
Danusiu? Hmm. Nie słychać cię.
Danusiu, mikrofon.
Nie słychać.
Włącz i wyłącz. Hmm. Danusia ma chyba ten sam problem, co wczoraj. Znowu nie słyszymy jej ani... A ty nas słyszysz?
Tak.
O.
O, teraz się słyszymy, mów.
<laughs> Tak.
Teraz słychać? Okej.
Tak.
Dobrze, to
Znowu nie.
Słuchaj, coś ci, coś, o, no teraz tak.
A teraz?
Tak słychać.
Nie słychać.
Dziewczyny, co, co, coś, to...
Okej, dobra, dobra, teraz, no już dobrze, teraz słychać, tak?
Tak.
Dobra, to, no to
Tak słychać. No mów.
Proszę zobaczyć, wytrwałości ciąg dalszy.
Złośliwość rzeczy martwych. Danusiu, raz cię słychać, raz cię nie słychać, ja nie wiem, co jest.
Musisz wyjąć coś tam.
dobra.
No, teraz dobrze. Nie.
Nie słychać.
O, teraz dobrze.
O, teraz dobrze, teraz chyba dobra. No to ja znowu chciałabym to, co usłyszałam dzisiaj rano, że też w
Mm, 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 mm.
nagle w którymś... Nie słychać?
Teraz tak. <laughs>
A teraz?
No niestety nie możesz do ucha nic włożyć.
Dobra.
No szkoda, bo Danusia naprawdę miała ciekawy temat, a to jest taka złośliwość rzeczy martwych, no.
Widocz-, nie, widocznie się nie możemy dowiedzieć niczego dobrego od Dany. <laughs>
Nie, bo ona chciała kontynuować ten ciekawy temat, który dzisiaj usłyszała.
No właśnie.
No właśnie.
O, teraz cię słychać. Są miejsca, gdzie masz problem z nagrywaniem się.
Danusiu, spróbuj.
Już próbuję.
No, teraz jest ok.
Dobra.
No, znowu nie, dobrze.
Teraz
Dobra. E, czyli znowu chciałam to, co usłyszałam rano, że też w marketingu bywa tak, że jest, no gdzieś w jakimś momencie stajemy, jak, te, mamy takie wrażenie, że kręcimy się w kółko i nie możemy ruszyć do przodu. I to, co dzisiaj rano usłyszałam też, że porównanie takie do korku ulicznego, że wchodzimy w korek uliczny i, i to, że zaczniemy walić w szybę czy cokolwiek robić, niczego nie zmieni, bo ten korek musi się po prostu, musimy przetrwać ten czas. I, i należy to zaakceptować właśnie w marketingu, kiedy gorsze momenty, to też należałoby nie rzucać tego, tak jak tutaj, tak jak Małgosia,
słuchaj, ucieka ci głos, nie wiemy, co się dzieje.
spróbuję inne.
Teraz jak zaczęłaś mówić, co ja coś mówiłam, to uciekło w tym momencie.
No,
No.
teraz jest okej.
Teraz?
Tak, tak.
Teraz słychać? Teraz słychać.
Tak.
Dobrze, no, czyli też nie należało, na, jeżeli napotykamy na jakieś trudności, nie należy rzucać tą przysłowiową łopatą, jak Małgosia wspomniała, tylko po prostu trzeba to przetrwać jakoś. I tutaj my akurat jesteśmy na takim momencie, że korzystamy bardzo dużo z rozwoju osobistego i to nam pomaga przetrwać te trudne chwile. Gdybyśmy były same, nie robiły nic, na pewno byłoby nam to o wiele trudniej i na pewno doszłoby do, do takiego momentu, że tą łopatę byśmy rzuciły i, i, no i stwierdziły, że to nie dla nas. Ważne właśnie jest tutaj to, to środowisko, w jakim jesteśmy. To, że jeżeli wstajemy rano i ciągle spotykamy te same osoby i nie nadajesz, to ci nic z tego nie wyjdzie i tak dalej, no to, to w naszej podświadomości to rośnie też, no i, i rzeczywiście nam nic nie wychodzi. Ale my tutaj mamy taką okazję, korzystamy z tego, z, z osób, które podciągają, które nam dodają jakby powietrza pod skrzydeł i pozwalają nam ruszyć dalej. Oczywiście te trudne momenty ma każdy, ale powoli wiemy już, jak sobie z tym radzić.
No każda z nas ma inne...
Tyle po tych trudnościach.
<laughs> No to dobrze, że, że byłaś w stanie nam to powiedzieć, bo proszę zobaczyć, Danusia bardzo dużo poświęca czasu na rozwój osobisty, jak ma każdą chwilę wolną, to zaraz to wykorzystuje i jest w stanie się z nami tym podzielić i mało tego, wprowadza to w życie. Ale tak samo jest i u Małgosi i u mnie, ponieważ bez rozwoju osobistego nawet trudno byłoby sobie poradzić z tą wytrwałością, z tym, żeby jednak obierać sobie cel i do niego dążyć w sposób nieubłagany <laughs> po różnych wybojach, ponieważ Bez tego nie uzyskałybyśmy niczego, co dla nas przedstawia jakąś wartość. Ale ta wartość, która jest dla nas, to jest i dla innych, czyli osób z naszego otoczenia bliższego i dalszego. Nie każdy chce to zauważyć, nie każdy chce mm, zrozumieć, że możliwości w życiu jest dużo, tylko trzeba coś poświęcić na to, żeby osiągnąć to, co się chce. Ja ostatnio mam no, dosyć dużo do czynienia i chyba my w ogóle wszystkie trzy, że będąc w firmie, która rzeczywiście narzuciła bardzo duże tempo pracy, do tego stopnia, że <laughs> nie możemy sobie pozwolić na chwilę ociągania się, bo tu wytrwałość jest postawiona na piedestale i jest ona, że tak powiem, codziennie podsycana. I dzięki temu nie możemy w ogóle zwolnić, <laughs> nawet na chwilę. I ta wytrwałość właśnie w tej walce, w tym, no w pewnym sensie biegu, i mimo że jesteśmy na emeryturze, to jesteśmy cały czas w takim, no dosyć dużym tempie działania i życia i bez tego ani rusz. Ale to też wytrwałości by nie było, gdybyśmy nie miały swojego dlaczego. I to, co Małgosia cały czas podkreśla, że rozwój osobisty jest podstawą każdego innego działania, każdego. Czy to jest życie osobiste, czy to jest życie rodzinne, czy to jest życie towarzyskie, czy to jest praca, czy to jest współpraca, bo bardzo często myli się network marketing z pracą taką na etacie czy na własny rachunek. Jest to zupełnie inny rodzaj działania. I tu jest u wielu osób problem z przestawieniem się i potem właśnie z tą wytrwałością w działaniu. Bo jeżeli się osoby nie rozwijają, nie potrafią się przestawić z pracy na współpracę, to rzeczywiście z wytrwałością mają bardzo duży problem, ma, znaczy problem, to jest ich wyzwanie. Wyzwanie na tyle duże, że nie każdemu się chce w nie wejść. Ale jak widać, Małgosi Kosakowskiej, Danusi Szafoni i mnie, Elżbiecie Turzyńskiej-Kijek, to wszystko daje siłę, możliwości, no i tę wytrwałość w działaniu, czego i Wam wszystkim życzymy. Na razie.
Dziękujemy.
<laughs>